Dzień dobry, witam serdecznie Państwa. Moje nazwisko Zygmunt Rafał Trzaskowski. Szanowni Państwo, rozwój technologii na świecie to nie tylko postęp, ale również zagrożenie. Stąd temat właśnie systemy alarmowe, antydronowe koniecznym uzupełnieniem obecnych systemów bezpieczeństwa. Proszę Państwa, również zapraszam tutaj na czacie do zadawania pytań i będziemy starać się na bieżąco odpowiadać. Proszę Państwa, na świecie cały czas notuje się rozwój sprzedaży dronów. Również w Polsce jest szacowana ilość dosyć wysoka, ponad sto tysięcy liczba tutaj pada w Polsce. I ta najnowsza technologia oczywiście jest już dawno zauważona przez środowiska przestępcze czy terrorystyczne. Jest doskonałym narzędziem w ich rękach, tutaj takim można powiedzieć latającym robotem. Dosyć niski koszt nabycia, łatwość ukrycia ścieżek zakupu, tym samym wysoki poziom anonimowości i łatwa obsługa i integracja, modyfikacja, przystosowanie do przenoszenia ładunków wybuchowych. Właśnie stąd tutaj mamy już od wielu lat notowane na świecie takie zdarzenia, jak już tutaj podam, dzisiaj padało bardzo dużo już takich przykładów, ale jeszcze może podam takie trzy większe, powiedzmy, Ukraina, dwa tysiące siedemnasty rok, to jest to zdjęcie najwyżej, atak dronowy na magazyny amunicji. Tutaj oczywiście poniżej zdjęcie już wcześniej komentowane, wspomniane z dwa tysiące osiemnastego roku, atak Wenezueli na prezydenta Maduro z wykorzystaniem właśnie drona i przypomnę tutaj atak na infrastrukturę krytyczną w Arabii Saudyjskiej, atak dronowy na rafinerię w ubiegłym roku. Szanowni Państwo, w Polsce też już od wielu lat dochodzi do wielu incydentów z udziałem dronów. Tutaj powiem o takim nietypowym zdarzeniu właśnie na lotnisku, zdjęcie zamieszczone na lotnisku w części wojskowej właśnie, gdzie z drona komercyjnego została zrzucona flara. No, można tylko sobie wyobrazić, gdyby trafiło bezpośrednio w samolot, do czego by doszło. Sporo, sporo jest tutaj incydentów, głównie lotniczych, ale szanowni Państwo, właśnie tego typu obiekty, czyli placówki rządowe, obiekty wojskowe oczywiście, lotniska, infrastruktura krytyczna, no to są obiekty typowe, czy oczywiście imprezy masowe, teraz wyhamowane przez obecną sytuację, ale w przyszłym roku pewnie sytuacja wróci do normalności, gdzie no, naprawdę musimy pomyśleć o tego typu systemach. Tylko podam przykład, również w filmach jest już ten akcent po prostu w filmie synchronizacyjnym dron. On, tak, proszę Państwa, akurat zakończenie było takie może, może lepsze, bo akurat w tym filmie z, dron wrócił do miejsca startu i zginął terrorysta, natomiast na pewno daje to po prostu na wyobraźnię. Szanowni Państwo, obecne systemy, ja pamiętam już taki, taki dosyć duży moment już na początku lat dziewięćdziesiątych, gdzie zaczęliśmy mocno tą technologię stosować w ochronie obiektów tutaj już strategicznych, przede wszystkim tajnych, infrastruktury krytycznej. One na, musimy sobie uświadomić jedną rzecz. Na dzień dzisiejszy generalnie posiadają świetnie tutaj zabezpieczoną sferę lądową, czyli oczywiście wyposażone są tutaj w ochronę fizyczną SUFO, ogrodzenia, prawda, systemy alarmowe różnego rodzaju peryferyjne z barierami mikrofalowymi, tak, kablami sensorycznymi, prawda, kamerami, kontrola dostępu, czujniki ładunków wybuchowych i tak dalej. Natomiast ten obszar powietrzny jest generalnie niechroniony przed właśnie takim możliwym wtargnięciem tutaj już wrogich dronów. Szanowni Państwo, powinniśmy zwrócić przede wszystkim w projektowaniu tutaj, jeżeli chodzi o obecne systemy bezpieczeństwa, systemy bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o plany ochrony, jeżeli chodzi o szacowanie ryzyka, powinniśmy tutaj już zwrócić uwagę na tą sferę wykrycia wstępu takiego drona, sferę neutralizacji, dzięki której, strefę neutralizacji, dzięki której nie może dojść do wlotu takiego drona w obszar chroniony. Proszę Państwa, bazując na najnowszych technologiach światowych, bazując na naszym doświadczeniu trzydziestoletnim, nasz dział badań rozwoju zaprojektował i wdrożył system antydronowy Hawk, którego zadaniem jest właśnie wykrycie, śledzenie i skuteczna neutralizacja, ewentualnie z przejęciem kontroli nad takim dronem.
Proszę Państwa, sercem tego systemu jest oczywiście stacja dowodzenia, stacja kierowania i kontroli. Tutaj specjalistyczny software, który odbiera sygnały z sensorów, które są odpowiednio wcześniej zaprojektowane na danym obiekcie i rozmieszczone, które po wtargnięciu takiego drona w strefę wykrycia czy roju dronów tutaj już zobrazowują na mapach cyfrowych, pozycjonują takiego drona, alarmu, alarmuje się tutaj w stacji dowodzenia wtargnięcie takiego drona i system jest w stanie autonom, automatycznie czy też manualnie poprzez reakcję takiego operatora neutralizować czy również przejąć taką kontrolę. Tutaj takim dosyć wyjątkowym też, wyjątkową funkcjonalnością w naszym systemie jest tak zwana fuzja danych, czyli niezależnie ile naraz detektorów, na przykład radarowych czy radionamierniczych widzi jednego drona, na zobrazowaniu jest przedstawiony obraz rzeczywisty właśnie jednego drona, czyli rzeczywista sytuacja, która jest, dzieje się na obiekcie chronionym. Szanowni Państwo, głównymi sensorami są radary. Używamy tutaj w zależności od potrzeb, od, od zaprojektowanego systemu radarów dalekiego zasięgu, które mają zasięg wykrycia dla klasy mini dziesięć kilometrów. Jeżeli chodzi o radary średniego zasięgu, dla klasy mini mają cztery kilometry i jeżeli chodzi o radary krótkiego zasięgu, dla klasy mini mają ponad kilometr. Oczywiście, żeby uzyskać stuprocentową możliwość ochrony takiego obiektu przed dronami, przed wrogimi dronami, trzeba stosować wielosensorowy system, czyli różnego rodzaju technologie. Kolejną technologią, która jest zastosowana w naszym systemie Hawk, jest technologia radionamiernicza R F, dzięki której wykrywamy transmisję, która się odbywa między dronem a operatorem. Zasięg takiego radionamiernika jest już powyżej pięciu kilometrów w obszarze działania, oczywiście dookólnym. Dzięki tej technologii możemy również wykryć i spozycjonować operatora, co jest istotne w przypadku, kiedy chcemy również po prostu pociągnąć do odpowiedzialności już osobę, która, która po prostu kieruje takim dronem niezgodnie z prawem. Oczywiście tutaj krótko mogę tak zauważyć, że stosowanie tylko tej technologii nie wystarczy, ponieważ jeżeli dron będzie leciał w tak zwanej misji, czyli nie będzie transmitował żadnych fal radiowych, technologia radionamiernicza go nie wykryje, natomiast właśnie tutaj mamy wykrycie dzięki technologii radarowej. Również mamy tutaj sensory akustyczne, które nasz dział badań rozwoju opracował. Była to czteroletnia praca. Tutaj jest zastosowana specjalna technologia cyfrowa, neuronowa. Wykrywa drony za pomocą po prostu analizy dźwięku w terenie. Ta technologia różni się od poprzedniej przede wszystkim wielokrotnie mniejszym zasięgiem. Natomiast co za tym idzie w zamian, wartością jest to, że wielokrotnie niższa jest cena. Ta technologia doskonale nadaje się na obiekty po prostu małe, krótko mówiąc, na przykład areszty śledcze. Oczywiście w systemie również pracują kamery automatyczne, które po wykryciu przez system Hawk dronów automatycznie nakierowują, zoomują obraz, tak żeby operator mógł w razie czego zweryfikować. Zapraszam do... Proszę Państwa, jest tak, po wykryciu musi być tak zastosowana technologia unieszkodliwiania, przejęcia czy neutralizacji. To jest neutralizator ręczny, opracowany, produkowany przez naszą firmę. Jest to podstawowe narzędzie do walki z, z dronami. Bardzo często właśnie obiekty na przykład na infrastrukturze krytycznej czy inne zaczynają od wyposażenia swoich służb ochrony właśnie w tego typu podstawowe narzędzie. One działa, działa to w ten sposób, że Blokuje w dronie przy zasięgu ponad półtorej kilometra, blokuje w dronie system pozycjonowania, można powiedzieć, że dron ślepnie, system dodatkowo łączności z operatorem czy transmisji danych. Dzięki czemu dron komercyjny przełącza się w tryb w większości lądowania. W ten sposób można przejąć. Szanowni Państwo, oczywiście nasze systemy są wyposażone w neutralizatory, tak zwany jammer stacjonarny również, który już posiada zasięg powyżej trzech kilometrów. W tym momencie dzięki temu automatycznie system może po wykryciu w odpowiednim miejscu załączać jamowanie, dzięki czemu jest blokowany wlot w teren chroniony. Natomiast idąc dalej, nasza firma wdrożyła tutaj najnowszą, można powiedzieć, technologię, osiągnięcie w tym temacie, czyli możliwość przejmowania kontroli sterowania dronem. Moduł tak zwany hakujący. Dzięki właśnie tutaj systemowi R F po wykryciu w bazie mamy i cały czas tą bazę, cały czas ta baza jest uaktualniana, mamy no, około dziewięćdziesiąt procent dronów aktualnie no, produkowanych komercyjnych. Dzięki czemu takiego drona po wykryciu operator jest w stanie odesłać z powrotem do operatora, do miejsca startu, czy po wgraniu wcześniej trasy lotu i pozycji bezpiecznej do lądowania automatycznie można tą trasę wgrywać i drona takiego przechwyt-, takiego wykrytego można w ten sposób przechwycić. Drona czy oczywiście rój dronów. Także bezpiecznie można w miejscu wcześniej wyznaczonym po prostu przekierować i przejąć takie drony, neutralizując jakąś sytuację na, na danym obiekcie. Oczywiście to hakowanie jest bezemisyjne działanie, często właśnie podnoszą użytkownicy przede wszystkim infrastruktury krytycznej. E, Oczywiście ten system nie zakłóca żadnych częstotliwości, no, często wykorzystywanych właśnie do transmisji danych na różnych obiektach. Szanowni Państwo, na szczęście powiem tak, że również i ustawy, przepisy nas, nam tutaj w tym momencie pomagają, umożliwiają właśnie tu ustawa Prawo lotnicze, paragraf sto dwadzieścia sześć a umożliwia nam właśnie tutaj unieruchamianie, przejęcie kontroli nad lotem dronów w przypadku, gdy dron, statek bezzałogowy zagraża życiu lub zdrowiu, stwarza zagrożenie dla chronionego obiektu, zakłóca właśnie przebieg imprezy masowej, stawia zagrożenie. Także tutaj jak najbardziej praktycznie wszystkie służby czy Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Agencja Wywiadu, oczywiście, prawda, S K W, Policja, C B A, Żandarmeria, Straż Graniczna, a przede wszystkim służby właśnie tutaj ochrony, tak zwane S U F O licencjonowane, mogą tego typu środki jak najbardziej stosować. Jeszcze powiem tutaj też o mobilnym takim systemie wielosensorowym, który również posiadamy, opracowaliśmy z masztem dziesięciometrowym automatycznym, na którym są detektory wielosensorowe, właśnie technologia radionamiernicza, radarowa, czy moduł hakowania, kamera obrotowa, który stosuje się do właśnie różnych zabezpieczeń imprez, tak zwanych masowych, prawda, czy również można takim mobilnym systemem na przykład chronić doskonale granice państwa. Ten system w ogóle hakowania również ma taką dosyć istotną funkcję, dopowiem, swój obcy, czyli I F F, czyli w momencie, kiedy obiekt chroniony posiada swoje drony, własne drony do ochrony, automatycznie system po wcześniejszym oczywiście zaprogramowaniu ich I P do systemu rozpoznaje jako drony swoje, a obce właśnie na obce można spokojnie reagować neutralizacją. Szanowni Państwo,
sto dwadzieścia pięć do zero jeden. Wykryto nieuprawnionego operatora drona w chronionym obiekcie. Udaj się na wysłane współrzędne.
Tak, Szanowni Państwo, tutaj w krótkim filmiku pokazaliśmy działanie takiego systemu. Cieszę się ogromnie, że już plany ochrony są na wielu obiektach specjalnych weryfikowane i szacowanie ryzyka obejmuje właśnie wdrażanie systemów antydronowych. Proszę Państwa, tak, tutaj chciałbym podziękować za uwagę i no, dodać tylko mogę na koniec, że powinniśmy wyprzedzać, by być o krok przed przestępczością czy terroryzmem. Jest już czas, aby właśnie uzupełniać obecne systemy bezpieczeństwa, wielosensorowe systemy antydronowe. Proszę Państwa, otrzymaliśmy bardzo, bardzo dużo pytań tutaj i będziemy odpowiadać oczywiście na te pytania za chwilę. Ja również zapraszam do kontaktu i jak najbardziej tutaj w tej tematyce jesteśmy do dyspozycji. Dziękuję bardzo za możliwość tutaj wystąpienia i za udział w tych warsztatach.